Cześć, dzień dobry, ja jestem JJ z OPPO Polska. Ciągle opowiadam Wam o naszych smartfonach, ale tym razem skupimy się na czymś innym. Czy wiecie, że OPPO robi także słuchawki? I to całkiem niezłe, gdyż nasza seria słuchawek Enco staje się coraz popularniejsza w naszym kraju. Dzisiaj skupimy się na trzech nowych modelach z trzeciej generacji, czyli OPPO Enco R3i, OPPO Enco R3 i OPPO Enco R3 Pro. Zatem nie ma na co czekać, zaczynamy! Jeśli szukasz doskonale grających słuchawek w przystępnej cenie, o konstrukcji typu dousznej i z mocną baterią, to dobrze trafiłeś. Słuchawki OPPO Enco R3i dostępne są w dwóch wariantach kolorystycznych: klasycznym białym oraz nietuzinkowym kolorze niebieskim. Połyskujące płaskie etui przyciąga wzrok ze względu na swój wierzch. Jest on półprzezroczysty, dzięki czemu zawsze widzisz, czy przypadkiem jedna ze słuchawek gdzieś Ci się nie zapodziała. Otwiera się bardzo wygodnie i szeroko, a same słuchawki są magnetycznie przytrzymywane wewnątrz. To sprawia, że ich wyciąganie i wkładanie jest bardzo wygodne. Z przodu świeci dioda informująca nas o stanie naładowania słuchawek. Gniazdo do przewodu ładowania USB-C umieszczone zostało w dolnej części. Skupmy się zatem na najważniejszym, czyli dźwięku. Słuchawki wyposażone zostały w duży, tytanowy przetwornik o przekątnej aż 13,4 mm. Tak duża wielkość zapewnia odpowiednią moc i dynamikę grania. Na dobór odpowiedniego dla naszego ucha dźwięku wpływa tu także Enco Master Equalizer, który pozwala wybrać pomiędzy oryginalnym dźwiękiem bądź wzmocnieniem tonów niskich, czyli bass boostem, oraz opcją wyraźny głos, która podbija tony wysokie. Dla każdego coś miłego. Jednym z największych, o ile nie największym plusem R3i jest z pewnością wzmocniona w stosunku do poprzednika bateria, która pozwala na jeden z najdłuższych czasów pracy wśród słuchawek bezprzewodowych. Każda ze słuchawek ma mini akumulatorek o pojemności 32 mAh, a etui aż 480 mAh. To pozwala odpowiednio na słuchanie muzyki przez aż 5,5 godziny na jednym ładowaniu oraz aż 35 godzin razem z etui. Czyli nawet jeśli codziennie słuchasz muzyki po 5 godzin, to wystarczy Ci zaledwie jedno ładowanie w tygodniu. A ładowanie jest naprawdę szybkie, bo słuchawki do 100% ładują się w zaledwie godzinę. Z kolei etui maksymalnie 140 minut. Ponadto mamy tu także redukcję szumu w rozmowach za sprawą zastosowania technologii opartej o działanie sztucznej inteligencji, czyli AI DNN. Zatem Twój rozmówca będzie słyszał Cię głośno i wyraźnie, nawet jeśli przebywasz na ruchliwej ulicy. Wymówka zjeżdżam do tunelu już nie przejdzie. Słuchawki działają na najnowszym standardzie łączności, czyli Bluetooth 5.3 o zasięgu do 10 metrów do urządzenia oraz mają normę IPX4, co z pewnością docenią osoby lubiące słuchać muzyki podczas uprawiania sportu.
Sterować nimi możemy w wygodny sposób, czyli dotykowo lub, jak ja wolę mówić, smyrając. Odpowiednią reakcję na gesty możemy skonfigurować bezpośrednio w naszym telefonie. Tak wiele za tak niewiele. Zatem nie czekaj dłużej, zdobądź jedne dla siebie. Przejdźmy zatem do kolejnego modelu. OPPO Enco R3 to z pewnością słuchawki dla osób ceniących wygodę i doskonałą jakość dźwięku. Spójrzcie na to etui. Może nie wygląda jak jajko, ale dzięki temu jest prawdziwie unikatowe. Dwa warianty kolorystyczne, klasyczna biel oraz urzekający fiolet. Wieczko słuchawek wygodnie i szeroko się otwiera, a same słuchawki wygodnie przypinają się na magnesy. Nie ma problemu z pomyleniem słuchawek lewej i prawej przy umieszczaniu ich w etui. Nie ma też zagrożenia, że wypadną. A jak brzmią? Doskonale. Z kilku powodów. Po pierwsze, ponieważ zastosowano w nich ciekawe rozwiązanie. Teraz trochę trudnych nazw. Specjalny mikroprocesor DSP Cadence Tensilica HiFi 5, zapewniający bardziej klarowny dźwięk przy jednocześnie niższym zużyciu energii. Po drugie, zastosowano w nich potężny tytanowy przetwornik o przekątnej 13,4 mm z powiększoną komorą basową. Umca umca na całego. Po trzecie, możemy tutaj zmienić charakterystykę dźwięku za pomocą trzech trybów Enco Master, pozwalającego wzmocnić brzmienie basów lub tonów wysokich. Muzyka dopasowana jest do Ciebie. I to jeszcze nie koniec. Po czwarte, mamy tutaj technologię OPPO Alive Audio, dającą iście trójwymiarowe wrażenie przestrzennego brzmienia. Ale to nie wszystko. OPPO Enco R3 cechuje także długi czas pracy, mimo wykorzystania niedużej baterii. Zaledwie 27 mAh pojemności akumulatora w każdej słuchawce pozwoli na odsłuch przez nawet 6 godzin. Jeśli dodatkowo wykorzystamy etui, czas ten rośnie do 25 godzin na jednym ładowaniu. Przyznacie, że robi wrażenie. Enco R3 to słuchawki, którymi wygodnie możesz sterować dotykowo, a poszczególne opcje do konkretnych gestów możesz skonfigurować bezpośrednio w telefonie. Słuchawki mają także certyfikat IP54, więc bez problemu możesz korzystać z nich także podczas deszczu czy treningów, gdzie pot leci z głowy. To pisał ten scenariusz. Działają oczywiście na najnowszym standardzie łączności bezprzewodowej, czyli Bluetooth 5.3 o zasięgu do 10 metrów i możliwości szybkiego przełączania się pomiędzy dwoma urządzeniami jednocześnie. Tak wiele za tak niewiele. Przyznacie, że robią wrażenie. Jeśli jeszcze nie macie dość, to przed Wami ostatni już omawiany dzisiaj sprzęt. Warto było pozostać do końca, bo przed Wami znakomite, kapitalne, perfekcyjne OPPO Enco R3 Pro.
OPPO Enco R3 Pro to słuchawki, które pokochasz. To potężny i czysty dźwięk zamknięty w pięknym i poręcznym etui. Myślę, że spełnią potrzeby nawet najbardziej wymagających uszu. Dlaczego? Już tłumaczę. OPPO Enco R3 Pro to pierwsze na rynku słuchawki, w których membrana dla bardziej naturalnego dźwięku została wykonana również z naturalnego tworzywa, jakim jest bambus. Bambus wydaje się być materiałem dość delikatnym, ale niech Was to nie zwiedzie, bo grają naprawdę potężnie. Bambus jest materiałem lekkim, ale też dosyć twardym i elastycznym. Te trzy cechy sprawiły, że słuchawki są w stanie grać znacznie czyściej, ale również znacznie dynamiczniej. Mamy tu zarówno nisko schodzące, mocne i głębokie basy, ale również bogactwo czystych, wysokich tonów. Co więcej, R3 Pro obsługują kodeki LDAC, czyli najwyższy standard w branży audio, który pozwala szybko przesyłać dane, czyli oczywiście dźwięk wysokiej jakości, aż do 990 kilobitów na sekundę. Streamowanie z serwisów muzycznych oferujących coraz lepszą jakość dźwięku pozwoli Ci na nowo odkryć ulubione utwory. Niby muzyka z telefonu, a czujesz się jak na koncercie. Jedną z najważniejszych cech R3 Pro jest zdecydowanie także dostosowywanie dźwięku do konkretnego ucha. Opcja Złote Brzmienie, czyli Golden Sound, pozwala na wygodną personalizację brzmienia słuchawek, analizując słyszalność określonych dźwięków o różnej częstotliwości przez danego użytkownika. Poświęcasz zatem 5 minut na przeprowadzenie testu słuchu, po czym zdecydowanie usłyszysz różnicę, bo jest tu opcja sprawdzenia brzmienia przed i po korekcie. Na mnie zrobiło to ogromne wrażenie. Od teraz słyszę każdą nutę, pomimo tego, że mam drugi stopień znajomości muzyki. Wiem, czy grają i wiem, czy głośno. Mamy tu oczywiście inteligentną redukcję szumów w rozmowach, wykorzystującą dwa mikrofony w każdej słuchawce. Ale co ważniejsze, mamy tu także aktywną redukcję szumów, czyli ANC. Trzy poziomy aktywnej redukcji szumów pozwolą Ci się odciąć od świata zewnętrznego i w pełni zanurzyć się w ulubionych brzmieniach. Słuchawki są w stanie odseparować dźwięki o głośności aż do 49 dB. To rozwiązanie doskonale sprawdzi się na przykład podczas podróży samolotem czy pociągiem. Tak byś nie musiał słuchać płaczu i krzyków bąbelków Twoich współpasażerów. Dodatkowo mamy tutaj opcję inteligentnego przełączania się pomiędzy poszczególnymi trybami eliminacji hałasu. Słuchawki automatycznie rozpoznają wówczas charakterystykę środowiska i samodzielnie dobiorą najbardziej odpowiedni tryb. Kosmos, prawda?
Ale to nie wszystko. OPPO Enco R3 Pro to także aż 7 godzin słuchania bez wkładania słuchawek do etui lub nawet 30 godzin z jego wykorzystaniem. A zaledwie 10 minut ładowania pozwoli Ci rozkoszować się muzyką przez kolejne 2 godziny. Do tego słuchawki możesz połączyć z dwoma urządzeniami jednocześnie i wygodnie się między nimi przełączać. Czyli na przykład słuchasz muzyki na laptopie, ale ktoś dzwoni, słuchawki automatycznie się przełączą, by obsłużyć połączenie. A po skończonej rozmowie muzyka zacznie dalej grać. Jeśli lubisz słuchać muzyki podczas ćwiczeń na siłowni, to doskonałą wiadomością będzie również stopień ochrony przed wodą IP55 oraz wygodne sterowanie słuchawkami za pomocą płytek dotykowych umieszczonych w każdej ze słuchawek. Sterowanie jest konfigurowalne i działanie poszczególnych gestów możesz zmienić w swoim telefonie. No i na koniec design. Przyznacie, że prezentują się naprawdę nieźle. Klasyczne etui z wygodnym wieczkiem, które pokryte zostało przezroczystym tworzywem. Sprawia, że słuchawki wyglądają dosyć klasycznie, ale jednak nieco się wyróżniają. Dwa warianty kolorystyczne, aksamitna biel oraz inspirowana naturą wersja miętowa. We wnętrzu oczywiście słuchawki przytrzymywane są za pomocą magnesów. Zatem mamy pewność, że nie wypadną nam niefortunnie. Pod grawerowanym logo OPPO znajduje się niewielka dioda informująca o poziomie naładowania baterii i sparowaniu urządzenia. Na dole oczywiście standardowo złącze do ładowania na USB-C. Całość wygodna, poręczna i zmieści się w każdej kieszeni. Tak właśnie wyglądają OPPO Enco R3 Pro. I co ty na to? Jeżeli skradły twoje serce, tak jak i moje, nie czekaj, szybko złap swój egzemplarz, nim się wyprzedadzą jak ciepłe bułeczki. Moi drodzy, którzy dotrwaliście do tego momentu, gratuluję wytrwałości. To już wszystko, co tym razem dla Was przygotowaliśmy. Tymczasem ja zmykam i życzę Wam samych sukcesów. Do zobaczenia, cześć!